Siemanko, tu Gamincio, zapraszam się na film, który jest mocny, brutalny, krwawy i tak głupi w swojej obsadzie, że aż trzeba się wypić za jego oglądalność, bo wiecie, bo tego na sucho nie da się przełknąć. Spokojnie, to jest takie coś jak piccolo, tylko że to jest szwedzkie. Truskawkowe, a po truskawce mi odwala głupawka, to wiecie. No to wasze zdrowie, ludziska. Co ciekawe, film jest od producentów American Pie, Cabin Fever, czyli i The Ring. A to nie ma nic wspólnego The Ring, bo tutaj większość twórców za ten film odpowiada, co robiło o morderczą oponę. <laughs> Tak, za ten klasyk też się weźmiemy, ale dopiero po przerwie, czyli w marcu. Ja piję, nadal piję. Kuźwa, tu nie ma alkoholu w ogóle nic, bo tu pisze eine ohne alkohole, czyli bezalkoholowe. Truskawkowe. Ja. Good afternoon. Pyszne sombrero. O tu cholera. <laughs> O nie, ja już głupawkę odwalam. Ej, serio, mnie już głupawka łapie. Dobra, 3, 2, 1, no. Dobra, to opowiem, o czym jest ten film. Film jest o tym, że troje dziewczyn sobie jedzie na taki wypoczynek od swoich chłopaków. Sobie tam gdzieś tam jadą. Widzimy, że sobie tam gdzieś tam dojechali, ale najpierw zaczęło się od tego, że jest jakiś taki dwóch głupków autokarem i wiozą chemikalia. Wiozą te chemikalia, jadą sobie, jadą, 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 jadą. Nagle jeden do drugiego coś tam gadają o jakichś pierdołach, penisach, hu, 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 z czym to się nie kochali, gdzie i kiedy. O Boże, szyb mi bierze, aż muszę wypić. Wiecie, później najpierw taką wziąć flaszkę, taką z gwinta i walić. Tak, gul, gul, gul. Ale nie, nie da rady. Uff. No to tak. Ja sobie ci dwaj głupole, gadają o jakichś pierdołach. Nagle jeden się pyta drugiego, ty patrz, jelonek, widzisz go? Tak, widzę. Bam! Potrącił jelenia. I wiozą jakieś chemikalia.
To jest właśnie atut, że wiozą chemikalia i w tym momencie, jak walnę tego wielenia, jadą dalej, nic się nie dzieje. Nagle jeden mówi, że coś leży na drodze, jakiś kamień. Ten niby, że widzi, bach w kamień i tam przyczepka podskoczyła i te butelka i ten pojemnik z chemikaliami wpada do rzeki. I widzimy w oddali bobry. I co najlepsze, pojemnik zamiast się otworzyć i wylać się na tym, do tej rzeki, to on tak psika, tak jakby otwiera się taką psss na te bobery, no. Te zwierzątka psika. No i później zaczyna się fabuła, że poznają jakieś trzy laski, które sobie jadą właśnie na ten jakiś tam odpoczynek od swoich facetów, ale jedna z nich właśnie zaprasza ich facetów w tajemnicy przed innymi. No i tak, dziewczyny się tam kąpią, jest fajnie, przyjeżdżają faceci, jest fajnie, hu, hu, hu. I nagle, chcę zobaczyć tamę bobrów. Idzie, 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 człap, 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 pójdź, znaczy się, idzie. Znaczy się nie idzie, tylko pójdzie do tej tamy, a tam bobrów nie ma. Nie ma bobrów, więc trzeba wypić. To chyba będzie normalnie pijany odcinek <laughs> przeze mnie. Dobra, no i tak, idzie do tej tamy, nie ma bobrów, to nie? No to się wracają, hu, hu, chrapią się dalej. Nagle jeden chłopak chce się kąpać, a tu ciach! Pojawia się zombie bóbr i odgryza mu stopę. O nie, i co robimy? Panika! I to jest właśnie najgłupsza rzecz w tym filmie. Film jest tak skrajnie, absurdalnie głupi, że to jest głupszy niż paradokumenty w telewizji, serio. Zamiast gościa od razu nogą wieźć do szpitala, to kurde, latamy tam, siam, sram, żeby uciec od tych bobrów. Mają dwa samochody sprawne, ale nie. Halo ludzie, macie samochód, ale nie! Wolimy biegać, krzyczeć, a bobry atakują, o nie, uciekaj tam, uhuhu, biegniemy do jakichś ludzi, co nam wynajmują ten domek. Tak jest taka fajna scena, że goście sobie leży i widzimy takiego dużego, pięknego psa, który leży sobie ten pies, gościu z nimi gada, po chwili scena znów na niego, na dół, psa nie ma, a na jego miejscu leży ten bóbr. Najlepsza scena, gościła idzie się kąpać, otwiera szafkę, tam bóbr! Wszędzie bobry, zombie bobry, które zjadają ludzi. Bóbr ugryzł niedźwiedzia, niedźwiedź zamienia się bobra. Bóbr ugryzł kobietę, kobieta zamienia się bobra. Gdzie tu logika, gdzie tu sens? Film jest tak abstrakcyjnie głupi, że najlepiej go oglądać nie samemu, tylko z jakimiś przyjaciółmi, z grupą znajomych, bo to jest taki film idealny do durnych Taki nie taki, żeby obejrzeć na spontanie, ale najpierw w gronie znajomych, przyjaciół, dziewczyną na walentynki, że się poprzytulać. To jest taka durna, absurdalna horroro, parodia, komedia o tym, że zombie są sobie zombie, ale zombie bobry i one atakują ludzi. Najbardziej było szkoda w tym filmie tylko pieska, który został wrzucony do rzeki, ale co ciekawe, wyjaśnione jest to, uwaga, widzimy pieska sobie lata po tej desce, oni wrzucają pieska, a później widzimy, że jak wrzucany jest ten piesek, to wiecie, to jest już taka jakby atrapa pieska, wiecie, że to nie jest prawdziwy piesek. To jest takie durne w tym filmie, że aż durne. Ja to wypijemy za tę durnotę. O kurde. Zrobiło się tak durnie, że aż czuję się durnie głupi. <laughs> Nie, głupawka mnie złe, serio. Ja czasami taka, że jak piję jakiś napój truskawkowy, szczególnie piccolo, to później mi odwala głupawka na 100%. Na razie mi dopiero mam takie 20% głupawki. To wiecie. Ale piję już drugą szklankę, to 50%. Teraz wypiję trzecią szklankę. Kubek to będzie miał 65%. I to jest taki po prostu tankowanie głupawki. O kurde. O, muszę przestać pić. Tak to też, że czasy wolne robię od pracy. Ło! Nawet Michał weźmie na tego, na beknięcie. No ale co wytrzymam, okej. No i to jest tak durny film, to jest właśnie idealny film do mojej nowej kategorii durne filmy. Dobra, jeszcze wypić wszystko. Patrzcie, jaka fajna flaszka. Rimus. You are the best. Jesteś najlepszy, Party Rose. Czyli imprezowa róża. Dobra, imprezowa róża, pijemy wszystko. Ła, ale siadło. No to tak. Czy jak chcecie obejrzeć jakiś taki głupkowaty horror, komediowy film, który jest durnowaty, że aż durnowaty, ma durnowatą fabułę, durnowatych bohaterów, inteligencja jest na poziomie trudnych spraw albo innych paradokumentów, absurdalne zdarzenia, absurdalne śmierci i durnowate Aktorstwo, dialogi jeszcze głupsze, jakby pisane w najtańszym programie jakimś tam do pisania. Montaż, ale wiecie, co jest na tym filmie? Ładne zdjęcia plenerów, które są. Tylko ładne są zdjęcia tych plenerów, tych krajobrazów i tyle. A reszta to takie durne, niepotrzebne, ale głupkowate. Można obejrzeć. Oczywiście nie samemu, bo żeby nie zgłupieć. Dobra, tankowanie teraz głupawki na 100% już. 3, 2, 1. Nie, jeszcze nie zgłupiałem. Ej, serio, już tu durnieje. Piję. Dobra, co, już nie wiem, co piję. Sans alkohol. Czyli to jest bezalkoholowe? O nie. Dobra, 100% aktywnej głupawki jest. Jest. No to tak, i tym głupkowatym akcentem i durnowatym jak ten film. Do usłyszenia po tej przerwie, czyli gdzieś w marcu. Na razie, cześć i datte, bajo.